E, pomagaliśmy sobie nawzajem, to nie działa kurwa w jedną stronę, tylko w dwie strony. Ja osobiście jako trzydziestoośmioletni, prawie trzydziestodziewięcioletni facet zdecydowałem, że po prostu muszę mieć kompletną kontrolę kreatywną, a nie, że ja daję markę i sprzedają cokolwiek z napisem Sicarios po swojemu, po czym sprzedają obok moich produktów swoje produkty, które wyglądają prawie jak moje produkty, które oni wymyślili też. Jeszcze w pierwszym dropie tam miałem jakąś kontrolę kreatywną, że ja dawałem pomysły, ale w drugie to już w ogóle się do tego nie przyłożyłem, w ogóle już niczego poza tym, że a zróbcie napis jak Celine i tak dalej, nie? To nie jest nic osobistego, jestem w chuj wdzięczny za wszystko, co dla mnie zrobił i tak dalej, ale ja jestem człowiekiem, który się strasznie interesuje modą i ja muszę po prostu robić lepszy produkt, ja muszę robić fajniejszy produkt, ja muszę szybciej reagować na trendy, ja muszę robić modniejsze ubrania, nie tylko i wyłącznie jakby skierowane do polskiego rynku, tylko po prostu rzeczy, które są competitive na całą Europę, tak? Ja chcę tego typu rzeczy robić. To jest stricte biznesowa decyzja, to nie jest nic osobistego czy cokolwiek, mimo że tam się działy jakieś rzeczy, że po prostu poprosiłem go o coś, co potem nie miało miejsca, potem zaczął wymyślać jakieś rzeczy, że ja niby powiedziałem, że, że, że to firmę, która ci dała sześćset tysięcy, nazwałeś szmatami, nie dał mi po pierwsze żadnych sześciuset tysięcy, to raz, a robili kurwa obrót na miliony, tak? Um, po prostu ja powiedziałem, że to są za to, co to jest, te welury, i tak szczerze, to jest moje zdanie, to są szmaty. Że są takie koszta tego, że są takie ceny tego wszystkiego i tak dalej, nie? W mo- moim zdaniem, że można byłoby to dużo taniej kupić to za to, co to jest. Odwrócił kota ogonem, mówi, tak, obraziłeś tą firmę od szmat i tak dalej. Mówię, nie, to są szmaty, co wy tam szyjecie w tej firmie. I dlatego powiem tak, ja w życiu złego słowa nie mówię na ludzi, którzy kurwa mi pomagają, czy zawsze są do mojej dyspozycji i tak dalej. Dlatego nie mam żadnego problemu z nim. Lubię go bardzo, ale niech tutaj, kurwa, po pierwsze, niech mnie nie miesza, kurwa, z tym światem internetu, tak? Po drugie, bo to jest bardzo niemile widziane w moim gronie, w ogóle takie załatwianie, kurwa, spraw, nie? A dru- po drugie, ja jestem trzynaście lat starszy. Jak ja decyduję, że ja muszę coś zrobić, żeby teraz po prostu swojej matce móc kupić mieszkanie, czy